Widzowie, część 2, idziemy z Foxem. O! Już widzisz. Tak, chodź. No, dawaj. A w ogóle Fox ma ucho. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jeśli zapominanie. Nie wiem, czy widać. O! Fox się już do niej przypatulił, więc git. W ogóle jak to dziwnie wygląda, że tutaj Fox ma grzywę po drugiej stronie i ona ma po drugiej. Mega to dziwnie wygląda. Ale są dwie koniki takie piękne. Ogólnie teraz Foxa dam do boksa. Dam Foxa do boksa. Nic nie wzięliście, ani słyszeliście. I ja ogólnie chcę ubrać Lunę. Chcę zobaczyć, czy ona lubi długie włosy, czy krótkie. Tak, ogólnie ona jest mega piękna. Ogólnie też zamówiłam sobie do niej bata i do Foxa, bo Fox ostatnio jest niegrzeczny. I Fox akurat ładnie jeździ bez bata, ale muszę mówić. Czemu oni piszą w tej grupie klasowej? Tak, to jest ogólnie. Nie wiem, czy będzie na nią za dużo. Ale nie wiem, czy lubi wędzidło, czy nie. Ale trudno. Raz się żyje, Luncia. Ogólnie to muszę zrobić taką matko. Się to mi zakłada. W ogóle Luna podeszła do Foxa takie bez emocji. Czyli będą się lubiali. Na podeszku na pewno będą się trzymać razem. Mam nadzieję, że żadnego źrebaka nie będzie. <laughs> On pięknie wygląda w głowie. Jeszcze różowym w dodatku. O matko, jak cute. Dobra, teraz włosy. Robimy jej. Nie, Fox nie ucieknie. Ty, sobie on chce uciec. No i poplątałeś Fox włóczkę. Co? Czekajcie, widzowie, bo ja mam tu teraz problem, bo Fox poplątał całą włóczkę. Jest za Lunę złapane. Ogólnie.
No czemu to się tak długo wbija? Dobra. Zrobię dłuższe wodze. Ona nie wiem, ile ona skacze, bo nie było napisane. Więc mam trochę przypał. Muszę zobaczyć, nie wiem, do ile co Fox skacze. Czyli do 70. Znaczy do 60, co ja mówię. Bo no skacze, nie. Dobrze, 70. Bo ja skaczę 80 bez hobby horse'a. Dobra. Dobra, ale ona cute wygląda. Dobra, idziemy na jazdę. Ogólnie będzie widać mój ryjec. Ale trudno. Akurat w wstępie, ona chyba wstęp ma bardzo ładny. No, wstęp ma akurat ma bardzo ładny. Więc nie mam co do niej tu takiej decyzji, co ma coś okropnego. Na razie wstęp jest git. Pięknie wstępuje, pięknie skręca. Nie no. Cute. O! I ona się nie rusza na kiju. Fox też się zaraz nie będzie ruszał. Mega fajne. Że tu ogólnie jest włożone tyle w pracy w jednego konia. Mega, on jest piękny. Dobra. Chcę na szybko zobaczyć, ma kusik i galop, więc taki kusik. Krótki. Ej, kus ma jak Fox. Akurat bardzo ładny. Co ty zrobiłaś? Dobra, wstęp. W sumie akurat mam drążka, którego sama zrobiłam. Z papieru do... Czy z rolek papieru toaletowego. Otwieraj taśmę. Czekajcie. Zrobić to później. Dobra, galop. Ej, galop ma piękny. Wręcz. I mega ładnie ten drążek skacze. Dobra. Mega ładnie. Jezu, ja nie wiedziałam, że tak ładnie konie mogą jeździć. Ale widzowie, to w sumie będzie na tyle. Chciałam wam tylko pokazać Luncia, chciałam się z nim szybko przyjechać. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc narka!